Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na wojowniku, który ma już blisko czterysta sześćdziesiąt poziom. No dokładnie ma jedną trzecią tego czterysta pięćdziesiątego dziewiątego poziomu. Nie tak blisko to on nie jest, ale myślę, że w ciągu tutaj kilku dni poziom wbije. E, więc oby tak dalej, zostanie nam po czterdzieści poziomów do levela pięćsetnego. Także zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subika, jeśli go jeszcze nie macie. Tym razem lecimy po trzysta pięćdziesiąt subów, bo w tym momencie, jak to nagrywam, trzysta czterdzieści. Ogromnie zadowolony. No i przypominam też o linkach w opisie, czyli Fundusz Wsparcia na P dla widzów. Zachęcam, więc możemy sobie już przejść do tego, co tutaj się będzie działo. E, na pewno odbierzemy sobie klejnot. Szkoda, że czerwony i że mały. No, mo-, może to i nie szkoda. E, zresztą w sumie to odbierzmy, e, bo tak go sprzedamy. dziewięć dziewięć siedem. E, fantastyczny. Zobaczmy, co chce dzisiaj wiedźma. Pierścienie. Dobrze, że wczoraj zachomikowałem te dwa pierścionki, bo, bo byśmy nic nie mieli do niej. Więc przynajmniej mamy dwie rzeczy. Tutaj odbieramy osiem milionów dusz. Spoko. A tutaj w plakacie co my mamy? Nakarm pupili trzy razy. Ok, no to za chwilę powinniśmy to zrobić, o ile dostaniemy jakieś jedzenie. E, więc zaczniemy sobie od kręcenia kołem. Trzy grzyby, kamień, trochę expa, znowu grzyby to już sześć. E, item, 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 nie tu chciałem, tylko tu. Item, który musi zostać na razie. Trzy grzyby to już dziewięć. Potka na siłę, którą do wyrzucenia możemy dać od razu. dwanaście. Goldzik, item do rozmontowania i do toalety też. Więc od razu to zróbmy. I ostatnie kręcenie kołem, śliwka. No to super. To jest akurat super, bo mamy akurat trzy karmienia i się już tutaj nie musimy przejmować niczym, więc Infernix na siedemnaście, tutaj dziubing na sto dwa i ryba na dwieście. Więc dzisiaj dostajemy bonus do siłki. Zaraz zobaczymy, ile to będzie, bo mamy sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset dwadzieścia pięć, a teraz sześćdziesiąt jeden czterysta pięć. No to blisko, blisko pięćset statystyk dostaliśmy za taką jedną śliweczkę, więc to chyba dobry wynik, tak mi się wydaje. Więc to jest na pewno spoko. No i dobra, no zobaczmy, tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Jedno rozmontowanie tylko zrobiliśmy na razie.
No to teraz spróbujemy pokonać tego Hell Princessa w mroku. tysiąc sto dwadzieścia dziewięć karmień. Pójdźmy może ogniem. Dlaczego by nie? Siorb pięć, więc troszkę stracił karmień. Zębik sto jeden. Tutaj też chyba troszkę przesadził, mi się wydaje. Kiciur dziewięćdziesiąt sześć. No to naprawdę dziwnie tutaj karmił. Na początku Lila Ryś sto. Don szesnaście i tu dwusetki. No to jakoś tutaj mam nadzieję, że sobie damy radę. Dobra, daliśmy radę. Super. No to nasz toperek dwadzieścia trzy. I jest spoko. Wcisnęliśmy praktycznie najgorszy żywioł, który mogliśmy. I teraz będzie już powoli tylko trudniej. Możemy też sobie zaatakować tutaj kogoś na arenie. Tylko jestem gdzieś bardzo, bardzo wysoko. Nie wiem dlaczego. I losuje mi bardzo mocnych przeciwników. No i właśnie teraz będziemy troszkę spadać. Bo w tym momencie byłem na miejscu trzynastym, jestem na czternastym. Ale to nic, bo zobaczcie, no jest tu jednak troszkę przez przepaść, jeśli chodzi o mój level, a innych level, ale damy sobie tutaj radę. dziesięć baniek sobie odbierzemy z plakatu. Od razu możemy sobie tutaj dołączyć do obrony, zaatakować hydrę siedmiogłową. Szkoda, że tak słabo poszło. No i dobra, lecimy z awką, no bo trzeba już zacząć tutaj coś działać. Dobra, więc zaczniemy może od misji dwójki, która daje nam cztery miliony golda i patrzymy, co nam przyniesie los. Przy okazji wczoraj odbył się mecz Polski z Węgrami. Polak, Węgier, dwa bratanki. Jako że my mieliśmy już zapewniony awans w barażach, tak naprawdę z tego co tam się orientuję, no to daliśmy chyba wygrać po prostu Węgrom dwa do jednego, żeby tutaj zrobić bambuko ludzi, którzy obstawili Polskę. Więc tutaj tak coś czułem, że tak będzie, ale nie stawiałem nic na ten moment. Szkoda może trochę, bo pewnie coś by można było tutaj wygrać na tym zakładzie. No ale jakoś tak to wyszło. Mamy truskawkę. Truskawka będzie ok, bo sobie Infernixa tutaj dokarmimy troszkę. I dobra, no dwa do jednego. Z czym pierwsza bramka dla Węgrów, no to totalny klops. Możecie napisać, co wy osądzicie o tej bramce, czy to była wina Szczęsnego, że mu przesła, przeszła między nogami, czy on po prostu się mógł nie spodziewać tego, że ten Węgier tutaj dotknie tą piłkę i ona delikatnie zmieni tor lotu.
I wtedy właśnie go zaskoczy tak między nogami, chociaż no według mnie on powinien się spodziewać takiej sprawy, że ta piłka może być ruszona przez kogoś, więc no powinien pilnować sobie tutaj dziurki między nogami. Tutaj oczywiście bierzemy cytrynkę na postać, na ptasia i bawimy się dalej. Tutaj jest pierścionek za dwa i pół miliona. Gdy my chcemy go, to by było dwa za osiemnaście, za dziewiętnaście. No chyba weźmiemy, chyba weźmiemy ten pierścionek, nie będziemy tutaj jakoś bardzo długo rozwodzić. Machniemy dziewiętnaście baniek, to jednak dość sporo mimo wszystko. Tutaj siódemkę. Machniemy też broni już plus sześćdziesiąt, takie po prostu najzwyklejsze. No, trzeba będzie pomyśleć niedługo nad wymianką jakiejś tutaj broni, o ile coś ciekawego się trafi. E, dobra, tutaj nawet gdyby ta broń była super rozrzutem i tak dalej, i tak dalej, to bym jej nie wziął z tego względu, że a i tak trzeba by było na zwyklasie runę podmieniać, więc i tak raczej bym celował w broń epicką. To jest ten, który musimy zostawić i to już mamy problem, bo nam zostało jedno miejsce w plecaku, więc trzeba będzie tutaj jakoś sobie radzić tym małym plecakiem, tym bardziej, że mamy jeszcze dwa paski przed nami. No i to będzie, mam nadzieję, dzisiaj łagodna awka dla nas. Tu jeszcze na szczęście mamy rozmontowanie, ale zaraz może tak miło nie być. No właśnie, no właśnie. O tym nie mówię, że dostajemy item, który nie jest do rozmontowania, ale za dwa i pół miliona, więc musimy wyrzucić powiedzmy tą klatę za dwa, a przygarnąć klatę za dwa i pół. Zawsze to będzie troszkę, troszkę większy zarobek dla nas, mam nadzieję, ale byłby jeszcze większy, gdybyśmy mieli więcej tak, bo byśmy mogli trzymać tych klat od groma i innych rzeczy. No i właśnie, rękawice za dwa bańki do piachu. I znowu bawimy się wyrzucanie itemów. Na szczęście dajemy śliwkę, to mnie bardziej cieszy, bo nasz dziubing już wygląda na sto trzy i na bardziej szczęśliwego. Tutaj jest fajne rozmontowanie, fajna misja pod golda. Bierzemy dwójkę za cztery pięćset, chętnie. Czerwona na expa.
dwa miliony golda versus dwa miliony expa. Ponad dwa. Chyba wezmę, mimo wszystko. I ostatnie rozmontowanko jeszcze wpadło przy okazji. Kolejna czerwona, tym razem na golda. To nawet bez zastanowienia. Hmm. Tutaj weźmę dwójkę. Nie będziemy brać tych dyszek. Dosyć fajne były, ale mimo wszystko jednak chyba troszkę nie dla mnie. No i mamy kolejny item do wyrzucenia niestety. To już jest chyba trzeci, więc to smutne. Coś tu trzeba będzie pokombinować, ten tak mi się wydaje. Albo żeby wiedźma po prostu wzięła coś w końcu ode mnie, na przykład bronię. Bo tych broni mam tutaj prawie pół magazynu, więc przydałoby się, żeby ona coś tutaj w końcu od nas wzięła. Tutaj weźmiemy sobie czerwoną, dostajemy kolejną jeżynę, która też nam się przyda. Super. I zaraz będziemy kończyć pasek cytryna. Fajnie, bardzo fajnie, że te jedzonka też lecą. Dyszka. Temem, nie no, weźmiemy piątkę. Musimy pamiętać, że nie mamy miejsca. Musimy o tym pamiętać. Tutaj weźmiemy może dwójkę na przerolowanie. Bo, no, item. Fajny item do rozmontowania. Nie mamy już miejsca. Dobra, itemy na rozmontowanie kiedyś tam się znajdzie. Wyrzućmy. Tu weźmy może tą siódemkę, bo to i tak jest drugi pasek jeszcze. I lecimy z trzecim paskiem. Teraz musimy się już skupić na tych ostatnich misjach, żeby tutaj było wszystko tak jak należy. dwa za trzy, broń plus siedemdziesiąt, ale znowu bez runy, out. Dosyć fajne było na rozmontowanie nawet, ale tak jak mówię, znajdziemy sobie rozwiązania. W razie montowanka nam nie mogą zalegać tutaj. Tak. Piątka za jedenaście, bardzo, bardzo chętnie. I jeszcze cytryna, fantastycznie. Więc ptaś na siódemkę, więc dzisiaj jeszcze byśmy poprosili jakieś jabłka dla liska. Jeśli by było to oczywiście możliwe. No jeżyna spoko. Co my tu mamy dalej? Siódemka za osiem. Tak średnio. dwa za pięć, takie same praktycznie misje, trochę więcej golda. No więc bierzemy tą. Dyszka za szesnaście z itemem na rozmontowanie. No niestety do wyrzucenia item. pięć za osiem.
siedem za szesnaście. O, i jeszcze wracając tak na chwilę tutaj do tego meczu reprezentacji Polski, no to w barażach będziemy mieć naprawdę mega, mega ciężko, no bo tego co tam się orientuję, no to w barażach na pewno zagrają Włosi, na pewno zagrają Szwedzi, Portugalia i jeszcze ktoś, tylko nie pamiętam już, ale na pewno też ktoś mocny. Ale nam tak prosto tutaj w tych barażach będzie. No szkoda z jednej strony, że ta Anglia trafiła się u nas w grupie, ale musieliśmy kogoś mocnego przecież, więc no, życie. Więc tutaj na pewno będzie mega, mega ciężko, jeśli chodzi o wyjście z baraży do mistrzostw. Życzę Polakom mimo wszystko powodzenia, ale raczej jakoś mało ich wierzę, patrząc na zespoły, które właśnie w tych barażach. Tutaj przydałoby nam się wziąć piątkę, chociaż siódemkę bym wziął bardziej chętnie. No właśnie, no właśnie. pięć za szesnaście, same piątki, no niestety. Tutaj ostatni grzybek i zobaczmy, co tutaj z niego staniemy. Klepsydra, dwójka za jedenaście, czerwona, spoko. E, tutaj może, może, może dwa za dwa siedemset, pięć za sześćset i oby znowu nie było piątek samych. Jest za pięć milionów, git. No i ostatnia dwójka za szesnaście. Bardzo fajnie. Więc mamy wartę zrobioną, możemy sobie ustawić awkę, mamy zrobioną, możemy sobie ustawić wartę. Dosyć sporo tego golda dzisiaj udało się nam zdobyć, więc od razu wszystko idzie w siłkę, żeby tutaj podbić nam obrażenia. Czyżby udało nam się dziesięć milionów osiągnąć? Tak, udało nam się, fantastico. W sumie nie spodziewałem się, że osiągniemy dziesięć milionów średnich, ale ten pupil nam tutaj dodał tego tyle bonusu, że nam to pomogło. Więc to fantastico. Możemy spróbować tutaj pokonać może tego zwiadowcę, chociaż z nim też czasami przegrywam, właśnie o tym mówię. Więc tak to jest tutaj. Tutaj zrobiliśmy, tutaj odebraliśmy. Za trzy minuty mamy walkę pupili, więc wydaje mi się, że trzeba będzie podejść na hazardzistę na kości.
Dobra, jesteśmy u hazardzisty. Co byśmy tu chcieli? Może odłamki? Na pewno by się przydało jakieś klepsydry wygrać. Dowolną ilość klepsydr tak naprawdę. Bo już zostało nam tylko trzy tysiące trzysta, a tu nawet klepsydr nie chce nam dać. Mm, dobra, spróbujmy te klepsydry. Dobra, jest chociaż pięć. No to może powtórka. Dobra, jest dziesięć. Pewnie to będzie tyle, bo więcej raczej nie przewiduję, że tutaj coś wygramy. Drewno, no dobra, weźmy. Mimo że osiemnaście milionów to yy, od piątku przecież jest event twierdzy, więc będzie tego nam leciało bardzo, bardzo dużo, więc pewnie znowu będziemy zapchani. Tym bardziej, że mamy pięćset milionów do ogarnięcia. Yy, więc tu mamy to zrobione. Yy, czy możemy zaatakować In Your Face'a? No to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. In Your Face. No dzisiaj poziomu nie wbiję, więc możemy sobie zrobić tak i zaatakować to po prostu. Sobie już te ataki nie leżą do wieczora, bo potem może zapomnę albo coś i będzie problem. Więc tak, kopalnia złota trzydzieści jeden, buduje się na trzydzieści dwa, tutaj kopalnia klejnotów trzydzieści pięć i buduje się na sześć. I za trzy dni będzie trzydzieści sześć i właściwie to się zakończy dziewiętnastego. To będzie akurat chyba piątek, jeśli się nie mylę. Jeśli się nie mylę, to chyba będzie piątek, więc akurat idealnie, bo tutaj stracimy dodatkowe jeszcze trzysta milionów drewna, więc będzie co zrabiać. Mm, dobra, więc okej. To mamy, to mamy. Lochów oczywiście nie robię, no bo wiadomo. Tutaj mamy wszystko już ogarnięte, tu mamy ogarnięte, nie wygraliśmy żadnej walki. Super. Rozmontowania chyba zrobiliśmy tak, tutaj też tych pierścionków więcej nie mamy. No idziemy na Pila Milo tysiąc czterysta jedenaście. Możemy spróbować go czymś tutaj pokonać. <laughs> Może to światełko. No chyba będzie najprościej. Tak mi się wydaje. Siorb dwa. Oni z tymi siorbami dwa mają. Zębik pięćdziesiąt sześć. Czyli tutaj też pewnie będzie kiciur. No, dokładnie, kiciur sto dwa.
Topesz sześć, Lira Ryś pięćdziesiąt, trzydzieści osiem. I tu już dwusetki. No więc troszkę, troszkę tych karmień tutaj potracił, ale i tak było dosyć ciężko. A najważniejsze, że udało nam się wygrać, to jest spoko informacja. Ok, więc to mamy, to mamy. Gildii, klepnęliśmy już siedmiogłową hydrę i to wszystko już zrobiliśmy, to mieliśmy zrobić, bo zakręciliśmy kołem, tutaj odebraliśmy te dusze, więc za tydzień będziemy tutaj świętować na pewno nowy poziom i być może czy wcześniej coś uda nam się osiągnąć poziom? Może być ciężko. Może być ciężko, no ale będziemy próbować. Także w tym odcinku wydaje mi się, że to będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że tutaj cieszycie się razem ze mną, że mamy już średnie obrażenia na poziomie dziesięciu milionów. I no to tyle. Także dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się cieplutko i na razie.